Odnalazłam w sobie barwy, o których istnieniu nie wiedziałam. Barwy nadziei. Z kolorowymi plastrami na palcach moje życie zdawało się jakby mniej szare. Powoli odciągnęłam zafoliowany kraniec. Odsłoniłam palec, wskazując spod błękitnego plastra. Wciąż był trochę spuchnięty i zaczerwieniony. Kilka dni wcześniej udało mi się oswobodzić osę, która zaplątała się w pajęczynę. Uważałam, żeby nie zniszczyć misternej sieci i poruszałam się wolno, więc osa mnie użądliła. Nika jest ze swoimi zwierzątkami, mówiły dzieci, kiedy byliśmy mali. Siedzi z nimi tam w kwiatach cały czas. Przyzwyczaiły się do mojej odmienności. Może dlatego, że w naszym ośrodku odmienność spotykało się częściej niż normę. Czułam dziwną empatię wobec wszystkiego, co małe i niezrozumiane. Instynkt, który kazał mi chronić wszelkie istoty, pojawił się, gdy byłam mała i został ze mną już na zawsze. Zabarwił mój niewielki, dziwny świat kolorami, które należały wyłącznie do mnie, które sprawiały, że czułam się wolna, żywa i lekka.